Jeżeli tego jeszcze nie doświadczyliście, to jest przed wami i taka jest smutna prawda, że
Również ciężko znaleźć czas na taką pracę strategiczną.
byle żebyście nie zaniedbywali waszych ludzi, bo wy teraz musicie sobie naklepać jakieś skrypty,
Wiadomo, życie menedżera to często są Excel, raporty.
a za darmo, jak wiadomo, dobra cena, nie?
<laughs> Uczciwa cena.
I to wam pokażę, że jeszcze potraficie.
W jaki sposób wy jako menedżerowie możecie robić waszą pracę bardziej efektywną.
Poszliśmy w drugą stronę, czyli jak nie delegować, to to co? Trzy, cztery. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Nerd Management. Z tej strony Paweł Rekowski.
I Krzysztof Rakowski.
O, jak dobrze być tu z powrotem. Jesteśmy po wakacjach, wypoczęliśmy. Mam nadzieję, że wy też. Dajcie znać w komentarzach, czy odpoczęliście, jak tam wasze wakacje.
No i zaczynamy czwarty sezon Nerd Management. Czy już czwarty rok jesteśmy z wami, pomagamy wam, dzielimy się z wami naszą wiedzą. Fajnie, co?
Kurczę, jak, kiedy to minęło, nie? Ja pamiętam, jak żeśmy zaczynali, to myśleliśmy, że nie, to tam jak zrobimy pięć sześć odcinków, będzie super. Zresztą zachęcamy, bo większość odcinków, które mamy, tak jak przeglądaliśmy naszą listę, zrobiliśmy w zeszłych sezonach, już możemy powiedzieć, sto szesnaście odcinków, to jest <laughs> ponad czterdzieści godzin kontentu, konkretu dla przyszłych i świeżo upieczonych liderów branży I T i nie tylko. Także warto tam zerknąć, bo właściwie duża, duża większość tam jest cały czas aktualna i będzie aktualna nawet jak już nas tutaj nie będzie. Te tematy są po prostu bezterminowe i tego jest większość.
Tak. I też dziękujemy za wszelkie informacje, które nam dostarczacie, informację zwrotną. Mamy, na przykład dostajemy czasem takie sygnały, że niektórzy menedżerowie używają tych naszych odcinków albo transkrypcji jako materiałów szkoleniowych dla swoich menedżerów. Więc no, jest nam szalenie miło z tego powodu i cieszymy się, że w niektórych firmach korzystacie z Nerd Management jako źródła wiedzy dla waszych ludzi.
Tak, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zdecydowanie zachęcamy, bo tych źródeł jest dość mało. My sami szukamy, jak usprawnić pracę naszych liderów, naszych kolegów, koleżanek, z którymi pracujemy na co dzień, więc tym bardziej zachęcamy do tego, żeby tego używać, bo jest za darmo, a za darmo, jak wiadomo, dobra cena, nie?
<laughs> Uczciwa cena. No właśnie, pierwszy odcinek czwartego sezonu. Dzisiaj porozmawiamy trochę bardziej na luzie, porozmawiamy o tym, jakie mamy plany, porozmawiamy o tym, w jaki sposób sobie ułatwiamy naszą pracę. Trochę rzucimy rąbka, uchylimy rąbka tajemnicy na temat tego, czego możecie się spodziewać w tym roku.
No to cóż, zaczynajmy.
Tak, zacznijmy przede wszystkim od tego, co się wydarzyło mniej więcej w połowie trzeciego sezonu, czyli tej zmiany, której doświadczyliście, gdzie zeszliśmy z tego trybu publikacji co tydzień do publikacji co dwa tygodnie. I to, co ważne, w tym sezonie też będziemy publikować co dwa tygodnie i powód jest bardzo, bardzo istotny, ponieważ doszliśmy do tego, że kiedy publikowaliśmy co tydzień, to tak goniliśmy swój ogon. Często mieliśmy zapas materiału, tak żeby go opublikować, ale jak może domyślacie się, produkcja Nerd Management, gdzie da, cały czas robimy to we dwóch, jest dość wymagająca czasowo, więc po prostu nie mieliśmy czasu, żeby pomyśleć z tej perspektywy strategicznej, jak rzeczy sprawnie zrobić lepiej, bo trzeba było cisnąć do tego, żeby wydać nowy odcinek. A tak jak samo jak jest z zarządzaniem, tak samo jak jest z leadershipem, no kiedy się biega po boisku z ludźmi i robi się taski w sprincie, no nie ma czasu na tą pracę strategiczną, a ona tak naprawdę jest clue tej pracy lidera.
Przez wakacje, jak i w tym roku, chcemy się bardziej skupić na tym, co zrobić, żeby dostarczać Wam dobrą, fajną, konkretną wartość, ale nie tylko poprzez odcinki, które nagrywamy, tylko poszukać jakichś innych sposobów na to, żeby, no, żeby móc Was rozwijać, bo dostajemy bardzo dużo fajnych właśnie informacji zwrotnych od Was, że te odcinki to nie wszystko, że to, to Wam nie wystarcza, chcielibyście w różne inne sposoby również, żebyśmy Wam pomagali, więc chcemy wygospodarować sobie trochę czasu na to, żeby móc o tym właśnie strategicznie popracować nad tym i pomyśleć nad tym. No a to też powoduje, że musimy usprawniać naszą pracę i to jest trochę to, o czym porozmawiamy w tym odcinku, czyli trochę nawiążemy do tego, w jaki sposób my sobie tutaj usprawniamy naszą pracę, ale też w jaki sposób wy jako menedżerowie możecie robić waszą pracę bardziej efektywną.
Tak, bo pojawił nam się taki wątek, że dobra, nasz proces wytwórczy ma obecnie, w sensie wytwórczy, proces, który sprawia, że wy finalnie oglądacie ten odcinek, to jest checklista, która ma obecnie dziesięć stron A cztery i stwierdziliśmy, że tych kroków jest za dużo, że musimy pomyśleć nad tym, co możemy zautomatyzować. Rozmawialiśmy z kilkoma firmami pod kątem zdelegowania niektórych rzeczy. No niestety okazało się, że to jeszcze nie jest ten czas i, i ten moment na to, żeby zdelegować to, w jaki sposób chcemy, żeby to wyglądało. To jest jakby docelowy, myślę, model na przyszłość, więc poszliśmy w drugą stronę, czyli jak nie delegować, to automatyzować. I w dzisiejszym odcinku byśmy chcieli porozmawiać o tym w ogóle, jak to jest w kontekście lidera, pracy lidera, no bo w momencie, kiedy zostajemy liderem, to już kończymy tą pracę specjalisty, jeżeli byliście programistą, Q A-em, no to przechodząc na ścieżkę liderską, no to inne rzeczy stają się ważne, inne rzeczy są waszymi obowiązkami, już nie będzie tego czasu na kodowanie, rozkminianie, właśnie architektury i tak dalej. Jednak chciałbym się, chcieliśmy się zastanowić dzisiaj, Na ile warto jednak zostać przy kodzie, co można z tym kodem robić, żeby jednocześnie nie rozwalać pracy zespołowi, bo <laughs> jeżeli już wam się zdarzyło, że wzięliście jakieś zadanie, bo stwierdziliście, a ja zakoduję, pomogę wam, nie wiem, w tym tygodniu, naklepię jakiś kod, który jest częścią jakby takiej pracy operacyjnej i żeście tego nie dowieźli, <laughs> zawaliliście temat, bo po prostu mieliście inne obowiązki. Jeżeli tego jeszcze nie doświadczyliście, to jest przed wami i taka jest smutna prawda, że jeżeli lubicie kodować i chcecie kodować całe życie i to jest wasza pasja, nie powinniście wchodzić na tą ścieżkę menedżerską, bo tam tego za bardzo nie ma. I teraz jak można sobie ułatwić życie i jednak żeby to było? Krzychu, kodujesz coś czasem?
No właśnie, na pewno się nie angażuję właśnie w taką codzienną pracę i codzienne kodowanie. To też wynika z tego, odeślemy was do odcinka, w którym mówiliśmy o manager versus maker schedule, czyli często nie mamy tego czasu, żeby zastanowić się i wejść w ten flow, no i żeby po prostu naklepać trochę tego kodu. Ciężko to znaleźć i tutaj dygresja, również ciężko znaleźć czas na taką pracę strategiczną. Po prostu my jako menedżerowie, to wynika z charakteru naszej pracy, no jesteśmy dla naszych ludzi, jesteśmy dla pożarów, które się dzieją, jesteśmy dla naszego szefa, jesteśmy dla organizacji i mamy jednak tych slotów do pracy niewiele. No ale tak czy inaczej, musimy sobie czasem wygospodarować trochę więcej czasu na taką pracę strategiczną, czy też pracę właśnie z kodem. Ja tak, koduję do tej pory, staram się robić, ale oczywiście to nie ma żadnego związku z tymi rzeczami, które są corem naszego biznesu. Natomiast no, ułatwiam sobie pracę. Są jakieś procesy, które sobie automatyzuję. Wiadomo, życie menedżera to często są Excele, raporty. Staram się jak najwięcej takich raportów automatyzować, żeby po prostu nie musieć robić tego ręcznie, przeklikiwać z jednej tabelki w drugą, tylko żeby mieć możliwość robienia tego automatycznie. Mam chociażby raporty różne związane z on-callem, z nadgodzinami, gdzie tam już są skrypciki w Pythonie, które z jednego A P I w drugie przerzucają, wyrzucają gdzieś tam do jakiegoś maila, który idzie do H R-ów. Więc yy, tak, warto, warto sobie ułatwiać pracę.
Dokładnie tak. I ja robię do, dokładnie to samo. Dla właśnie pod Nerd Management też napisałem sobie trochę skryptów, które automatyzują cały proces, wysyłają na Spreakera, na platformy podcastowe, na YouTube'a, robią opisy, zmieniają, przygotowują wszystkie rzeczy, aktualizują na bieżąco na wszystkich platformach. I to jest, myślę, takie clue, nad którymi myślę warto, żebyście pomyśleli i też pod-, podyskutujmy w komentarzach. Napiszcie, jak wy to widzicie, bo to jest dla nas bardzo ważna informacja, bo według nas warto, żeby jako liderzy, żeby zostać przy tej technologii, żeby nie zostawić tego odłogiem, żeby od czasu do czasu się pobawić z tym kodem, zobaczyć, z czym ludzie się mierzą, może spróbować pobawić się jakimiś nowymi rzeczami, ale przede wszystkim, żeby zautomatyzować jakieś rzeczy, zautomatyzować raporty, zautomatyzować, tak jak ty mówiłeś właśnie, jakieś Excele, budżety, czy na przykład wyliczania kosztów, czy, czy czasu, czy czegokolwiek, cokolwiek robicie na, na swoich stanowiskach, w swoich organizacjach. To są rzeczy, które zabierają wam czas. Teraz, jeżeli nie macie komu tego zdelegować, to zdecydowanie warto poświęcić ten czas na to, żeby zautomatyzować jakieś czynności, żeby po prostu tą pracę usprawnić, no bo kto lubi być małpą i po prostu robić w kółko to samo, powtarzać te same czynności, które zajmują czas. No lepiej zająć się rzeczami kreatywnymi, a rzeczy, które są niechciane, ale trzeba je zrobić, no bo raporty trzeba zrobić, nie? <laughs> Ludzie chcieliby kasę dostać, <laughs> prawda?
No właśnie, tylko warto tutaj pamiętać, żeby też nie popaść w to, że szukamy sobie okazji do napisania kodu, no bo jednak lepiej i na pierwszym miejscu powinno być zdelegowanie. Czyli chociażby te raporty, o których mówię, no mógłbym zdelegować na, powiedzmy, na osoby z H R-ów, ale to jest takie dosyć techniczne, tam trzeba z A P I jakieś wyciągać rzeczy. Wiem, że to nie za bardzo było mądre, żebym to zrobił. Ale musimy pamiętać, że jednak pierwsza rzecz to lepiej delegować.
Zdecydowanie. To jest zabawa, to jest przyjemność, ale to nie może wam zająć więcej niż pięć do dziesięciu procent waszego czasu i to jest taki dodatek, którego warto, warto trzymać. Nie odcinałbym się od tego w stu procentach, nie zostawiałbym tego, żeby w ogóle już nie dotykać kodu, bo te rzeczy, które są w waszej pracy, no jednak fajnie sobie ułatwiać i od czasu do czasu coś napisać, zwłaszcza jeżeli lubiliście to robić w przeszłości. I zobaczyć, że zawsze to jest takie fajne, kiedy weźmiecie sobie nawet jakiś kawałek kodu, który wam ułatwi życie i to wam pokaże, że jeszcze potraficie, że jeszcze potraficie coś zrobić, zautomatyzować, przyspieszyć, rozwiązać za pomocą oprogramowania. Jednak tu pojawia się, Krzychu, taki temat dość sporny, no bo jest kwestia, teraz coraz bardziej popularne stają się te platformy no-codowe, czyli w ogóle nie, nie piszemy kodu, ale na przykład robimy jakieś automatyzacje. I używasz tego? Jak ty w ogóle to widzisz? Piszemy kod, czy robimy automatyzację w no-codzie, czy w sumie jak uważasz?
Ja bym powiedział, że to nie ma znaczenia, w cudzysłowie, bo bardziej chodzi o to właśnie, żeby być na bieżąco. Więc powinniśmy zarówno pisać kod taki hardkorowy, jakieś tam skrypty i tak dalej, jak i próbować tych rozwiązań no-codowych, no właśnie po to, żeby być na bieżąco, żeby wiedzieć, co się dzieje. Załóżmy, że chcielibyśmy się piąć w tej naszej ścieżce kariery, no i ten technical leadership, rozwijanie produktu, to jest w pewnym momencie to, że my po prostu jesteśmy doradcami, doradzamy, nie wiem, zarządowi czy jakimś innemu gremium w tym, jakie rozwiązania wybrać. No więc powinniśmy być na bieżąco, orientować się i próbować tego. Czyli nie mogę powiedzieć, że no code czy full code, raczej powinniśmy próbować różnych rzeczy. Podam przykład z ChatGPT i z wszelkimi rozwiązaniami A I-owymi. No to było coś, co próbowaliśmy właściwie before it was cool, <laughs> zanim to było popularne, zanim wszyscy o tym wiedzieli. I dzięki temu potem, jak się pojawiały jakieś dyskusje na ten temat, no to mogliśmy powiedzieć, do czego to się sprawdza, do czego nie sprawdza się, jakie są plusy, jakie minusy.
I wtedy nie byliśmy zaskoczeni, że jest jakaś platforma, nie wiem, nawet piszą o niej w mediach, a my w ogóle dopiero się za to zabieramy i zaczynamy to rozkminiać. Więc też nie chodzi oczywiście, żeby, nie wiem, być tu biegłym, wdrażać coś w firmie od razu, tylko żeby wiedzieć, o co chodzi, co się dzieje.
Po to macie też swoich architektów, senior deweloperów, żeby już wchodzili w szczegóły, ale na ogóle dobrze, żebyście się orientowali. No i traktowali to po prostu jako narzędzia. To jest na narzędzie, więc jeżeli potraficie sobie napisać kawałek kodu, to sobie napiszcie kawałek kodu, który wam usprawni pracę, to jest jak najbardziej ok. Byle żeby go nie było za dużo, byle żebyście nie zawalili waszych obowiązków, byle żebyście nie zaniedbywali waszych ludzi, bo wy teraz musicie sobie naklepać jakieś skrypty. To jest coś, co się warto zrobić przy okazji. Jeżeli nie czujecie się z językami programowania swobodnie albo już zapomnieliście, jak się pisze kod, to te platformy no-codowe też są fajne do tego, żeby zautomatyzować sobie pracę. Jeżeli na przykład, nie wiem, macie pakiety Microsoftu, tam jest Power Automate, rozwiązań jest cała masa, kilka podlinkujemy na stronie tego odcinka, więc jeżeli nie macie też pomysłu, zajrzyjcie sobie tam, bo często też może się okazać, że wy byście chcieli napisać jakiś kod, który wam zrobi coś, ale szybciej tak naprawdę będzie użyć jakiejś takiej platformy, gdzie po prostu wyklikacie sobie w pięć minut jakiś workflow i wam to załatwi temat. Chodzi o to, żeby po prostu myśleć, jak sobie tą pracę usprawniać i nie zostawiać tej technologii tak całkiem z boku, no bo to jednak warto wiedzieć, co ci nasi ludzie robią.
Powiedziałeś, no jeżeli nie pamiętamy kodu, nie jesteśmy na, na bieżąco z tym, mimo wszystko jednak dobrze trochę te stopy moczyć w tej technologii, bo są do tego zasoby. Ja na przykład pamiętam, to już było dawno temu, ale to była dla mnie fajna zabawa, są takie dwie książki Seven Programming Languages in Seven Weeks i Seven Databases in Seven Weeks i to jest tak, że to są no takie zabawy, powiedzmy, łamigłówki dla mnie przynajmniej były, że języki programowania z, o różnych paradygmatach, z różnych bajek zupełnie i chodzi o to, żeby sobie popróbować, taka zabawa po prostu. Są kanały na YouTubie, gdzie ktoś przedstawia, nie wiem, w trzy minuty jakiś nowy język programowania, albo jakiś ezoteryczny język programowania, albo jakąś bazę danych, która jest nietypowa. No i to po prostu to rozrusza te nasze szare komórki. Może nawet sobie to zainstalujemy na komputerze, pobawimy się tym trochę, żeby po prostu wiedzieć, co się dzieje. Tu też przechodzimy do tematu wiedzenia, co się dzieje. Trzeba pamiętać o tym, żeby się nie zamykać na to, że pracujemy w jakiejś technologii, no i po prostu pracujemy. I okej, fajnie, jesteśmy w tym głęboko. Są też te miękkie skille, które jeżeli jesteś naszym słuchaczem, słuchaczką, no to, to szlifujesz i, i pracujesz nad tym i chwała ci za to. Ale też warto wiedzieć właśnie, co się dzieje w technologii, co się dzieje z, nie wiem, w świecie security, jakie są najnowsze zagrożenia, co się dzieje z A I, co tam Elon Musk odwalił najnowszego, więc dobrze po prostu wiedzieć, co się dzieje i tutaj wrzucimy wam linki na stronie odcinka, różne newslettery, czy kanały na YouTubie, czy strony, inne źródła informacji, które polecamy do takiego ogólnego orientowania się w świecie. Też wiadomo, że trzeba to sobie filtrować, wykalibrować to, co nas interesuje, żeby nie było potem, że inbox jest zawalany i w ogóle tego nie czytamy.
Tak jak wspomniałem, dobrze wiedzieć po prostu, co się dzieje na świecie.
Dbajcie o to, żeby być na bieżąco, bawić się tą technologią cały czas i skupić się na tym, jak możecie za jej pomocą po prostu pomóc swojemu zespołowi, usprawnić waszą pracę. Tak samo jak my usprawniamy proces budowy właśnie Nerd Management, co też jest fajne, bo przynosi to, to fun, kiedy jednak zamiast wyklikiwać wszystkie platformy, które dostarczają wam tą treść w formie czy podcastu, czy wideo, czy naszą stronę, można zrobić jedno kliknięcie i to się po prostu automagicznie zadzieje, bo dzięki temu też mamy więcej czasu, żeby dostarczać raz, że bardziej wartościowe treści dla was, dwa, rzeczy, na których wam przede wszystkim zależy. Także czekamy też na informacje od was, w czym możemy wam pomóc. Czwarty sezon zaczynamy, mamy całą listę już przygotowanych odcinków, praktycznie na ten sezon będzie grubo i soczyście.
Wracamy z nową energią, z nowymi pomysłami. Jeżeli jeszcze nie jesteś na naszym newsletterze, to zapraszamy do zapisu na stronie nerd kropka management ukośnik newsletter. Napisz też nam, w jaki sposób inny niż te odcinki moglibyśmy wesprzeć Ciebie, Twoją firmę, Twoich kolegów, Twoje koleżanki. Jesteśmy bardzo zainteresowani tym, żeby rozmawiać z poszczególnymi osobami już konkretnymi na temat tego, w jaki sposób możemy im pomóc. Trochę już z Was się do nas odzywa i rozmawiamy z Wami indywidualnie na temat tego właśnie, w jaki sposób możemy Wam pomagać, czy Waszym firmom. Mamy sporo pomysłów, chcemy je teraz zwalidować, chcemy Wam dostarczyć jak największą wartość, bo daje nam to super satysfakcję.
Także przed nami cały czwarty sezon. Widzimy się co dwa tygodnie, tym razem po to, żebyśmy mogli dostarczyć jeszcze lepszą jakość. Więc cóż, dajcie suba, dajcie, dajcie lajka, to nam pomaga docierać do większej ilości ludzi, bo te paskudne algorytmy no, są jakie są, więc jeżeli możecie to kliknąć, to super. Czekamy na wasze komentarze i cóż, widzimy się za dwa tygodnie. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!